Bom dia, bom dia, bom dia. Good morning, good morning, good morning, guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen.
Bom dia, bom dia, bom dia, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen.
It is wonderful to be back again and continue to talk about the Apostle of John's letter.
Wspaniale jest wrócić i kontynuować rozmowę o liście apostoła Jana.
We are in verse 12 of the second chapter of 1 John.
Jesteśmy w wersecie 12 rozdziału 2 pierwszego listu Jana.
Here he says, I remind you, dear children, your sins have been permanently removed because of the power of his name.
Tutaj apostoł mówi: przypominam wam, drogie dzieci, wasze grzechy zostały na zawsze usunięte dzięki mocy Jego imienia.
I love how clearly John expresses this.
Podoba mi się to, jak jasno Jan to wyraża.
You remember when we talked about verse 9 of the first chapter,
Pamiętacie, jak rozmawialiśmy o wersecie 9 w rozdziale 1?
when we found out that in the original Greek, it doesn't say God is faithful and just to forgive us our sins,
Dowiedzieliśmy się, że w oryginalnej Grece nie jest napisane, że Bóg jest wierny i sprawiedliwy, aby przebaczać nam nasze grzechy,
but that he forgave us our sins.
ale że On nam już przebaczył nasze grzechy.
Here the Apostle John reminds us, which is so important to always remember,
Tutaj apostoł Jan przypomina nam, jak ważne jest, aby zawsze pamiętać,
that our sins are permanently forgiven.
że nasze grzechy zostały na zawsze przebaczone.
But I like how John uses the word, or the Passion uses the word specifically, remove.
Podoba mi się, że The Passion używa tutaj dokładnie słowa usunąć,
Because to forgive is one thing, but to remove something is quite another thing.
ponieważ przebaczenie to jedno, a usunięcie czegoś to zupełnie coś innego.
I want to remind you about something that's really important.
Chcę wam tutaj przypomnieć o czymś naprawdę ważnym.
Remember, once your sins have been removed, they are not here anymore.
Pamiętajcie, że kiedy wasze grzechy zostały usunięte, to już ich nie ma.
That means if God did something so powerful to remove every single sin we've ever committed,
Oznacza to, że jeśli Bóg uczynił coś tak potężnego, aby usunąć każdy pojedynczy grzech, jaki kiedykolwiek popełniliśmy,
if we still live in the guilt or in the shame of it or accuse others of it,
jeśli wciąż żyjemy w poczuciu winy lub wstydu z powodu grzechu albo oskarżamy o to innych,
we are bringing back what God has removed.
to przywracamy to, co Bóg usunął.
That means we make ourselves greater than God.
To znaczy, że stawiamy się wyżej niż Boga.
It also means that we're defying the powerful work of the cross.
Oznacza to również, że sprzeciwiamy się potężnemu dziełu dokonanemu na krzyżu.
If God removed your sin, why do you still talk about it?
Jeśli Bóg usunął twoje grzechy, dlaczego wciąż o nich mówisz?
It's gone.
One zniknęły.
But I like it that they're not just simply removed,
Podoba mi się to, że nie zostały po prostu usunięte,
but they are removed because of the power of his name.
ale zostały usunięte dzięki mocy Jego imienia.
Allow me to explain something to you.
Pozwólcie, że coś wam wyjaśnię.
John doesn't say that they're removed because of the power of our faith,
Jan nie mówi, że zostały one usunięte dzięki mocy naszej wiary,
but they're removed because of the power of his name.
ale zostały usunięte dzięki mocy Jego imienia.
Why is this so very important?
Dlaczego jest to tak ważne?
Because I'm sure you've heard me say many times
Na pewno wielokrotnie słyszeliście, jak mówiłem,
that in Christ, God has already reconciled the whole world to himself.
że w Chrystusie Bóg już pojednał cały świat ze sobą.
So from God's point of view, that your sins have been removed before you even became a Christian.
Zatem z punktu widzenia Boga twoje grzechy zostały usunięte, zanim jeszcze stałeś się chrześcijaninem.
You just didn't accept it.
Po prostu wcześniej tego nie przyjąłeś.
Therefore, your sins were still existent.
Dlatego twoje grzechy nadal istniały.
But God already did everything that needed to be done when Jesus died for us.
Ale Bóg już zrobił wszystko, co było konieczne, gdy Jezus za nas umarł.
And the focus always has to be in the name of Jesus and in the work of Jesus.
Skupienie zawsze musi być na imieniu Jezus i na Jego dziele.
How many Christians have more faith in what the devil did or can do into what Jesus did?
Ilu chrześcijan ma większą wiarę w to, co diabeł zrobił lub może zrobić, niż w to, co uczynił Jezus?
Just think about the whole discussion of generational curses.
Pomyśl tylko o całej dyskusji na temat przekleństw pokoleniowych.
So suddenly what my great-grandfather did had more power than what Jesus did?
Czy nagle to, co zrobił mój pradziadek, ma większą moc niż to, co zrobił Jezus?
Of course not.
Oczywiście, że nie.
So it doesn't matter how great or how little your sins are, it's the power of his name that removed them.
Nie ma znaczenia, jak wielkie lub małe są twoje grzechy, to moc Jego imienia je usunęła.
I used to be a person who lived a lot with guilt and shame of the things I've done wrong.
Kiedyś byłem osobą, która żyła w dużym poczuciu winy i wstydu z powodu rzeczy, które zrobiłem źle.
And many people do that because of the way they've been raised.
Wiele osób tak postępuje z powodu sposobu, w jaki zostały wychowane.
Religion always tries to control people through shame and guilt.
Religia zawsze próbuje kontrolować ludzi poprzez wstyd i poczucie winy.
This never, of course, works. It never brings any victory over sin.
Oczywiście to nigdy nie działa, nigdy nie przynosi zwycięstwa nad grzechem.
But people who've been raised in guilt and shame,
Ludziom wychowanym w poczuciu winy i wstydu
they find it very hard to accept the unconditional forgiveness of the power of the name of Jesus.
bardzo trudno jest zaakceptować bezwarunkowe przebaczenie wynikające z mocy imienia Jezus.
But we need to accept that.
Ale musimy to przyjąć.
Now remember, there is not a sin that is greater than the power of the name of Jesus.
Pamiętaj, nie ma ani jednego grzechu większego niż moc imienia Jezus.
The great evangelist Reinhard Bonnke, he said something like this.
Wielki ewangelista Reinhard Bonnke powiedział coś takiego.
One drop of the blood of Jesus is enough to cleanse the sin of the whole world.
Jedna kropla krwi Jezusa wystarczy, aby usunąć grzechy całego świata.
So next time that you sin,
Więc następnym razem, gdy zgrzeszysz,
don't look at yourself, look at the power of his name.
nie patrz na siebie, patrz na moc Jego imienia.
Say, thank you, Jesus, that your name is so powerful that it's forgiven that sin before I've committed it.
Powiedz: dziękuję Ci, Jezu, że Twoje imię jest tak potężne, że ten grzech został przebaczony, zanim go popełniłem.
And remember, John said it's been permanently removed.
I pamiętaj, Jan mówi, że został on trwale usunięty.
God is not a God who changes his mind.
Bóg nie jest Bogiem, który zmienia zdanie.
The power of the name of Jesus is the most certain thing in the universe.
Moc imienia Jezus jest najbardziej pewną rzeczą we wszechświecie.
Whether you feel forgiven or whether you don't, it doesn't change the power of the name of Jesus.
Niezależnie od tego, czy czujesz wybaczenie, czy nie, to nie zmienia mocy imienia Jezus.
Whether the devil accuses you or not, that doesn't change the power of the name of Jesus.
Niezależnie od tego, czy diabeł cię oskarża, czy nie, to nie zmienia mocy imienia Jezus.
Whether other people accuse you or not, it doesn't change the power of the name of Jesus.
Niezależnie od tego, czy inni ludzie cię oskarżają, czy nie, nie zmienia to mocy imienia Jezus.
Keep declaring to yourself and meditating about this truth in your heart
Nieustannie ogłaszaj nad sobą i rozważaj w swoim sercu tę prawdę,
that the power of the name of Jesus
że moc imienia Jezus
has permanently, which means once and forever, removed my sin.
trwale, co oznacza raz na zawsze, usuwa mój grzech.
That means before God, it will remain permanently removed.
Oznacza to, że przed Bogiem pozostanie trwale usunięty.
That's a truth that's clear throughout the Bible.
Ta prawda jest jasna w całej Biblii.
But the devil knows that if he can't keep you sin conscious, you can't enjoy the victory of God.
Ale diabeł wie, że jeśli uda mu się utrzymać cię w świadomości grzechu, nie będziesz mógł cieszyć się zwycięstwem Boga.
So please, my friend, from now on, decide to live conscious of the power of the name of Jesus.
Więc proszę cię, mój przyjacielu, od teraz postanów żyć świadomie mocy imienia Jezus.
I will see you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.